Hej wszystkim, jestem Basia i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś przygotowałam filmik D I Y, w którym użyłam bardzo dużo brylancików i szczerze nie wiedziałam, jak go do końca nazwać, stąd właśnie taki tytuł filmu. Jest tu trochę ozdoby, trochę inspiracji. Pierwszą rzeczą, jaką Wam pokażę, są właśnie tutaj takie ściekające brylantowe krople. Jest to zainspirowane pewną artystką, która tworzy bardzo podobne dzieła. Gdzieś tutaj Wam się pewnie teraz wyświetlają zdjęcia jej prac. Mi osobiście one bardzo się spodobały, więc postanowiłam coś podobnego odtworzyć. A drugą rzeczą jest właśnie taki brylantowy kubek. Widziałam kilka różnych zdjęć takich kubków w internecie i też postanowiłam to odtworzyć po swojemu, bo przyznam, że bardzo przypadło mi to do gustu. Także już więcej nie przeciągam i zapraszam do oglądania. Do stworzenia takiego kryształowego kubka potrzebujecie plastikowy kubek, pamiętajcie, aby nie robić tego na jednorazowym, duże i małe kryształki i dwie tubki kleju. Na początku obklejamy logo dookoła. Następnie w dowolny sposób przyklejamy duże i małe kryształki. Dobrze jest też obkleić dookoła krawędzie, wtedy będzie nam to łatwiej i równiej szło. Na zakrętce również obklejam krawędzie, a górę dekoruję według własnych upodobań. I tak prezentuje się nasz skończony kryształowy kubek. Ten sposób możecie wykorzystać na wielu różnych rzeczach. Ja, jak widać, obkleiłam sobie również pomadkę. Teraz pokażę Wam, jak zrobić takie kryształowe krople. Będziecie do tego potrzebować glinę samoutwardzalną, biały spray, holograficzne kryształki i dwie tubki kleju. Na początek musicie wyjąć masę z paczki i rozrobić glinę w dłoniach. Gdy nasza masa jest już bardziej plastyczna, możemy zająć się formowaniem podstawy. Pamiętajcie, by robić to na jakiejś ostrej krawędzi. Teraz rolujemy nasze krople i przyklejamy je do podstawy.
Resztką masy wyrównujemy podstawę tak, aby była ona gładka. Zostawiamy wszystko na dwadzieścia cztery godziny do wyschnięcia. Po tym czasie możemy zabrać nasze krople i pomalować. Nie jest to konieczne, ale jeśli nasze krople będą śnieżno-białe, to drobne przerwy między brylancikami nie będą rzucać się w oczy na półce. Tak, jak możecie zauważyć, miałam małą wpadkę, ale spokojnie, bardzo łatwo można skleić to gorącym klejem. Poza kamerą krople spadły mi również z półki na ziemię, ale jak widać gorący klej bardzo dobrze je trzyma. Ok, więc gdy krople są już sklejone, możemy zająć się przyklejaniem kryształków. I tak właśnie prezentuje się nasza gotowa ozdoba na półkę. To już wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!